Witajcie widzowie, dzisiaj chcielibyśmy wam zaprezentować modyfikację, która dodaje do gry białe czołgi, tylko wtedy, gdy są martwe oczywiście. Pokazuje nam się to, modyfikacja objawia nam się przy każdym zniszczonym czołgu, tak więc pomaga nam ona trafić przeciwnika, który chowa się za takim czołgiem zniszczonym, bo po prostu wiemy, jaka część czołgu jest przeciwnika, a jaka część czołgu jest zniszczona, więc tak, miłego oglądania. Dlaczego pokazuję na tych niskich tierach? No bo spodziewam się tu, cóż, dosyć dużej ilości białych czołgów. Bez przycelowania, jak widzimy, to jest taka standardowa bitewka. To 18. No szkoda, że ten BT2 nie schowała się właśnie za tym wrakiem, bo on naprawdę pokazał. No ale cóż. Bez przycelowania znowu. Tu jak widzimy ta dwójka już mi połowę życia zabrała. Ta dwójka ma naprawdę bardzo dobre działo jak na taki tier. Oczywiście z haubicą 118 za bardzo nie może się równać. To była próba taronowania, ponieważ mam już ten perk na taronowanie. Myślałem, że coś pomoże. Tak. <clears throat> Tu ta siódemka chyba zacznie we mnie strzelać. Nie, strzela gdzieś tam. O, Light Witz, czyli to było po nowym roku już. No cóż. Szósty fragulec. Siódmy. Tu jeszcze na cośkolwiek liczyłem, ale chyba już nic nie będzie. No chyba, że tam M2 jeszcze sprzątniemy, ale wątpię. No, tak więc to jest ten mod. Myślę, że sobie zaraz przejdziemy do modyfikacji. Uuu, jakie pudełko. Wchodzimy sobie w link podany w opisie, jak zwykle. Pobieramy sobie plik Białe martwe czołgi. Gdy już pobraliśmy, możemy zamknąć przeglądarkę. Wchodzimy w pobrane pliki, gdzie nam się ten mod pobrał. No i wchodzimy sobie do folderu z grą naszą World of Tanks, do folderu ResMods. Tu coś tam mamy, możemy to z miłą chęcią usunąć. No i wchodzimy sobie do tego folderu z naszym modem, do ResMods i po prostu Vehicles, ten folder kopiujemy tu, czyli do 8.11 resmods, w folderze resmods, który się znajduje ten folder w naszym folderze z grą. No i to tyle. Dziękuję za uwagę, żegnajcie.